Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Marcin Podlacki. Rozpoczynamy nasz popołudniowy program giełdowy. Zamknięcie G P W szesnasta czterdzieści pięć wybiła. To dobry czas, aby spojrzeć na notowania na warszawskim parkiecie. Dzisiejsza sesja nudna, co by nie powiedzieć, to określenie chyba jest najlepsze, najdokładniej opisujące to, co wydarzyło się dziś między godziną dziewiątą a prawie już siedemnastą. WIG dwadzieścia przemieszczał się w takim kanale w okolicach pomiędzy rejonem tysiąca trzystu siedemdziesięciu i tysiąca trzystu dziewięćdziesięciu punktów, a więc z jednej strony amplituda zmian to około półtora procenta, ale no, tych zmian i tych pojawiania się tych krańcowych poziomów właśnie, o których powiedziałem, nie było dzisiaj zbyt wiele. Koniec końców tysiąc trzysta osiemdziesiąt to taka okolica, to taki poziom, który dziś jak magnes notowania indeksu ściągał. Zagranica również nie podpowiada, co tutaj może się wydarzyć w najbliższym czasie. Bardzo blisko zera jesteśmy, jeżeli chodzi o indeksy w Stanach Zjednoczonych, które w tej chwili przebywają nieco tylko pod kreską, co tak czy siak może być pewnego rodzaju zaskoczeniem, bo co by nie mówić, przecież dzisiaj rano, kiedy analizowaliśmy otwarcie notowań, obserwowaliśmy okolicę nawet jednego procenta na plusie na kontraktach na S and P, no a w tej chwili indeks nieco już traci na wartości. Po otwarciu trzyprocentowy wzrost na walorach Pepco oraz na walorach Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Pepco po dobrych komunikatach, dziś pięć komunikatów, pamiętam, czytałem rano podczas przeglądu i każdy z nich był pozytywny, o tym też powiedziałem dziś rano, i te dobre komunikaty przyczyniły się ewidentnie do tego, że sytuacja na walorach dzisiaj przy no, takiej powiedzmy umiarkowanej, ale raczej słabej postawie rynku była naprawdę dobra. J S W kontynuuje odbicie od trzydziestu dwóch złotych. Kolejna próba podejścia nieco wyżej, bliżej czterdziestu. Orange P Z U z dwu i pół procentowym wzrostem.
Dobrze radzą sobie banki, które półtora procent zyskują P K O, P K O B P, Santander nieco zawodzi mBank. Tutaj co prawda nieco tylko jesteśmy pod kreską, no ale na tle dobrej postawy pozostałych banków, no to nie wygląda aż tak dobrze. Moglibyśmy nieco lepszej postawy jednak oczekiwać. Natomiast zawodzą dziś walory C D Projekt, które odbijają od poziomu stu dwudziestu złotych, które dziś przetestowaliśmy, no ale nie byliśmy w stanie go utrzymać. sto piętnaście złotych w tej chwili mniej więcej na kursie i pięcioprocentowy spadek, a zatem po wczorajszym dynamicznym wzroście dziś przychodzi pora na korektę. Korektę, która no, pozwoliła oddać już tak naprawdę dużą część tego wzrostu, który z rejonu stu dziewięćdziesięciu, stu dziewięciu, oczywiście nie stu dziewięćdziesięciu, stu dziewięciu złotych był realizowany, więc jeszcze około pięć do sześciu procent wyżej od tego pułapu jesteśmy. Obroty niższe niż wczoraj. To akurat nie sugeruje tego wcale, że ten impet wzrostowy już wygasł na walorach C D Projekt. No natomiast dziś no, udało się co prawda odrobić te spadki z otwarcia trzy procent, bo wróciliśmy do stu dwudziestu, ale zabrakło paliwa do dalszego wzrostu, a więc ten poziom stu dwudziestu złotych jednak zbyt mocny, zbyt trudno po prostu za, zadziałać w ten sposób, aby ten poziom pokonać. cztery procent traci, traci grupa Kęty, która już chyba definitywnie oddala się i przestaje bronić rejonu pięciuset okrągłych złotych. Allegro wyłamuje dziewiętnaście złotych, osiemnaście, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt osiem w tej chwili na kursie, a więc to, co wydarzyć się w teorii miało, to dzieje się na naszych oczach. Jeszcze w tej chwili podaż nieco dociska i doprowadza do zejścia na sesyjny dołek osiemnaście siedemdziesiąt sześć na naszych oczach, minus trzy i osiem procent, a więc no, wyłamujemy kolejne coraz to niższe pułapy. Natomiast jesteśmy już na skrajnym wyprzedaniu, jeżeli chodzi o walory spółki, bo od mniej więcej dwudziestu siedmiu złotych praktycznie no, ciągłe, notoryczne spadki obserwujemy na z dwudziestu siedmiu do osiemnastu. Mamy przecież przecenę ponad trzydziestoprocentową, co jak na walor, który jeszcze tuż po swoim giełdowym debiucie miał zdecydowanie największą kapitalizację na giełdzie papierów wartościowych, pozwala sądzić, że no tak czy inaczej w tym spadku pojawi się wkrótce już najprawdopodobniej impuls wzrostowy, krótkotrwałe odbicie techniczne, które może doprowadzić do nieco bardziej dynamicznego wzrostu. Jesteśmy już w tej strefie nieco poniżej dziewiętnastu, o której mówiłem, o której też pisałem na naszej facebookowej grupie Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj, do której dołączenia zachęcam, zapraszam. Pod kątem właśnie tego, że ten historyczny dołek dziewiętnaście czterdzieści jeden pięć ostatni w trakcie tego impulsu zostanie dotknięty, pogłębiony i jest szansa na to, że właśnie w tych okolicach nieco poniżej dziewiętnastu złotych te spadki powinny się tutaj zatrzymywać. K G H M z dwuprocentowym spadkiem osiemdziesiąt siedem na kursie i tutaj również no, sytuacja w miarę jasna, klarowna i wydaje się, że nic już tutaj nie zmieni krótkoterminowego podejścia do waloru i ten poziom osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć po prostu zostanie przetestowany. W samej końcówce sesji wig dwadzieścia nieco dorzucił do swojego sesyjnego spadku. W tej chwili jesteśmy trzy dziesiąte procent pod kreską, tysiąc trzysta siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt osiem punktów.
No oczywiście do sesyjnego dołka tutaj jeszcze daleka droga, bo to o mniej więcej osiem punktów. Bardzo ciekawe, jak to będzie wyglądać na zamknięciu sesji, czy będziemy obserwować może jakąś lukę spadkową, bo na ten moment to cofnięcie może sugerować, że rzeczywiście rynek będzie chciał wyprzedawać swoje walory jeszcze w końcówce, co może przyczynić się do jakiegoś mocniejszego nawet spadku, ale to za moment już sprawdzimy, bo szesnasta pięćdziesiąt za moment wybije, będziemy znać już kurs właśnie na godzinę szesnastą pięćdziesiąt i będziemy później mogli sobie odnieść, jak w czasie tych dziesięciu minut to wszystko nam się zmieniło. tysiąc trzysta siedemdziesiąt siedem to odniesienie na szesnastą pięćdziesiąt minus trzydzieści cztery setne procenta i czekamy teraz na zamknięcie sesji. Dziś dobra postawa na walorach I B S M, tutaj trzydziestoprocentowy wzrost, Open Finance plus siedemnaście, było ponad trzydzieści, więc część tego wzrostu oddana. Comperia plus dziesięć, podobnie X T P L, P B G z dziesięcioprocentowym wzrostem. No jak co środę, bo wiemy, że notowania P B G są notowane raz w tygodniu właśnie, właśnie w środę, więc dziś przypadł ten dzień. Ursus trzydzieści dwa procent pod kreską. No i to jakby te spadki są kontynuowane, spadniemy najprawdopodobniej do praktycznie zera, no bo wiemy, że już piętnastego października walory zostaną wycofane z obrotu giełdowego. Fast Finance szesnaście przecinek dziewięćdziesiąt procent pod kreską, czterdzieści osiem groszy na kursie, C F I minus jedenaście, no ale widzimy, że te skrajne spadki obserwujemy mimo wszystko na spółkach z takim, można powiedzieć, groszowym kursem. N T Capital minus dziewięć, tutaj dwa sześćdziesiąt dziewięć na akcji i Resbud traci blisko dziewięć procent, a walory spadają do okolic pięćdziesięciu groszy. Allegro z najwyższym obrotem sto pięć milionów złotych, co przy tym sporym spadku też, no myślę, że powinno jednoznacznie pokazać, że walor jest bardzo, bardzo lokalnie słaby. No ale właśnie, jeżeli tutaj otoczenie miałoby odbijać, jeżeli wig dwadzieścia, no wkrótce, być może jutro, pojutrze przyniósłby jednak wzrostowe zakończenie tygodnia, no to nie jest wykluczone, że Allegro stanie się liderem tego właśnie ruchu wzrostowego ze względu na poziomy, na których walory w tej chwili są i na pewnego rodzaju panikę, która właśnie dziś po wyłamaniu dziewiętnastu złotych na walorach była po prostu obecna, panika masowa, wyprzedaż walorów, która niekoniecznie chyba tutaj była aż tak, e, aż tak właśnie, e, no, spowodowana po prostu złymi komunikatami i nie jest to wcale powiedziane, że e, to będzie właśnie ta, ta wyprzedaż, to już jest taki definitywny ruch na południe i już żadnej próby odbicia, odreagowania na walorach po prostu e, nie będzie. Dobrze, zobaczmy na kolejne rzeczy, zobaczmy na indeksy zagraniczne. Dziś w Europie kilka indeksów zyskuje na wartości. Mamy tutaj właśnie w naszym zestawieniu A T E X Comp plus jeden procent, czeski P X sześćdziesiąt, R T S rosyjski pół procenta nad kreską, węgierski B U X dwie dziesiąte. Nasz wig dwadzieścia mimo swojego spadku o trzy dziesiąte, mimo wszystko no, z grona tych indeksów, które tracą w Europie, radzi sobie nieźle, bo DAX no tutaj dwie dziesiąte na, na minusie, C A C czterdzieści również, ale jeżeli już zobaczymy na przykład na F T S E dwieście pięćdziesiąt, to tutaj jeden przecinek trzy procent pod kreską, X U sto jeden przecinek trzy U X traci aż dwa i sześć procent, a w Stanach Zjednoczonych jesteśmy blisko zera, nawet jakby ta sytuacja się nieco poprawiła w ostatnich minutach. S and P traci raptem trzy setne, Nasdaq sto osiem setnych, Nasdaq Composite nieco mocniej, bo trzy dziesiąte procent, co sugeruje, no jeżeli tutaj miałoby się to nieznacznie poprawiać, a wiele wskazuje na to, że tak będzie, że również no, nasza giełda nie będzie zachowywać się aż tak lokalnie źle. Na zamknięciu być może jakaś luka wzrostowa nawet nam się tutaj przydarzy. Na ten moment tysiąc trzysta osiemdziesiąt pięć teoretyczny kurs zamknięcia na kontraktach terminowych, więc no, nic na tę potencjalną lukę wzrostową tutaj nie wskazuje. W tej chwili trzysta siedemdziesiąt osiem kontraktów po stronie sprzedaży po każdej cenie, trzydzieści osiem zleceń i sto dziewięćdziesiąt osiem po stronie kupna, trzydzieści siedem zleceń, a więc dominuje ta strona mimo wszystko prawa, co sugeruje, że być może, być może jakiś zrzut na południe jeszcze będzie tutaj miał miejsce. Witam wszystkich widzów na czacie, którzy tutaj do nas dołączyli. Ponownie małe problemy techniczne. Ja tutaj z, z uśmiechem na twarzy wracam, bo, bo spojrzałem na czat i tutaj Marcin, mój imiennik, pisze, że mnie zdjęli, bo jestem niewygodny dla władzy. Oczywiście to nie jest powód, jakieś małe problemy techniczne tutaj w studiu, aczkolwiek już jesteśmy. Wojtek tutaj pytał na czacie, czemu zawsze o szesnastej pięćdziesiąt kursy tak szaleją. Chodzi o te teoretyczne kursy zamknięcia. No wynika to z tego, że po prostu wtedy przede wszystkim właśnie systemy transakcyjne wrzucają wiele zleceń po stronie kupna, sprzedaży.
które no zupełnie jakby nie postrzegają też tych poziomów, które mamy poustawiane na konkretnych pułapach, jeżeli chodzi o arkusze zleceń po stronie kupna, po stronie sprzedaży, i ten teoretyczny kurs zamknięcia po prostu bardzo często, no nie chcę mówić, ale kolokwialnie po prostu wariuje. Czasem są to kilkudziesięcioprocentowe wzrosty, spadki, ale to kompletnie nie ma żadnego znaczenia, dlatego że te zlecenia wpadają przez dziesięć minut i dopiero w ostatnich sekundach przed godziną siedemnastą zero zero to wszystko już się stabilizuje i już wtedy jesteśmy no, bardzo bliscy tak naprawdę osądzenia, na jakim poziomie zamknięcie będzie tutaj mieć, mieć miejsce, więc, więc to aż tak nie jest tak naprawdę do obserwacji. Głos jest ok, pisze tutaj Dariusz, to do Hodora informacja, bo Hodor pisał, że jest jakiś problem. Natomiast widziałem tutaj też informację o Allegro, które spada od debiutu. No to prawda, chociaż niekoniecznie od samego debiutu, bo przecież tuż po debiucie kurs podbił do prawie stu złotych, a w tej chwili dopiero na te historyczne dołki spada. Puściły hamulce na Allegro i nerwy przy okazji. W mojej opinii to hamulce na Allegro jeszcze nie puściły, dlatego że dopiero dobrnęliśmy do tego historycznego dołka, który już w ostatnim czasie na walorach spółki był notowany. Może pokażę to na wykresie. Chodzi mi oczywiście o ten rejon, który tutaj sprawdzaliśmy w połowie czerwca, okolice niecałych dwudziestu złotych. O puszczeniu hamulców moim zdaniem moglibyśmy dopiero powiedzieć w momencie, gdyby ten poziom został wyłamany nie o dwa trzy procent, tylko gdyby właśnie na przykład jutrzejsza i piątkowa sesja przyniosły takie pięcio sześcioprocentowe spadki przy obrotach powyżej stu milionów złotych, no i wtedy ewidentnie moglibyśmy mówić o takiej już masowej wyprzedaży w panice. Na ten moment to tylko klasyczny właśnie taki zrzut sprawdzający nieco poniżej historycznego dołka. I o tym mówiłem. Ktoś, kto śledzi naszą grupę, nasze też materiały, doskonale wie, że ja chyba nawet okolice osiemnaście, osiemdziesiąt, dziewiętnaście wpisywałem jako możliwy zasięg spadków na Allegro, więc dzisiaj ten spadek i ten zasięg też przy okazji został zrealizowany. Natomiast poniekąd możemy sobie też w tym tygodniu już odpowiedzieć na pytanie, sprawdzam na walorach Allegro, bo w teorii przy tak mocnym wyprzedaniu mamy R S I w tej chwili w okolicach dwudziestu pięciu punktów. Powinniśmy poznać odpowiedź, czy to są te lokalne dołki, z których techniczne odbicie nastąpi i będziemy bronić poziomu dwudziestu złotych, bo de facto to tego poziomu trzeba bronić, nie żadne dziewiętnaście czterdzieści, tylko okrągłe psychologiczne dwadzieścia złotych, czy też no tutaj już ewidentnie, ewidentnie dojdzie do, do kapitulacji po tej rewizji strategii, obniżeniu prognoz na dwa tysiące dwudziesty drugi rok w dół, no i to wtedy mogłoby się przyczynić jak najbardziej do jeszcze mocniejszego spadku, którego ja osobiście się spodziewam, tyle że no po prostu pozwólmy jeszcze tutaj na jakiś impuls wzrostowy. Być może będziemy mieć kopię z, rozgry-, z rozrywki właśnie co do tego scenariusza ostatniej zniżki, też dwudziestu sześciu złotych spadaliśmy tutaj od trzydziestego maja właśnie do połowy czerwca. Dwutygodniowy spadek, czyli długość tego właśnie cyklu, bardzo porównywalna do tej, którą obecnie obserwujemy też z dwudziestu sześciu do właśnie dziewiętnastu złotych. No i widzimy, że po dotknięciu tych okolic dziewiętnastu z kawałkiem, no w tej chwili nawet jesteśmy nieco poniżej dziewiętnastu, przyszła pora na wielosesyjne odbicie w zasadzie bez wtedy komunikatów, kiedy to kurs odbił z właśnie niecałych dwudziestu do prawie dwudziestu pięciu złotych, zaliczył dwudziestopięcioprocentowy wzrost. Obecnie rynek jest dużo y, trudniejszy, dużo gorszy, sentyment dużo gorszy do walorów Allegro, więc takiego odbicia raczej obserwować nie będziemy, ale jeżeli takowe nastąpi, uważam, że bez problemu do dwudziestu, może dwudziestu jeden złotych kurs powinien odbić i zaliczyć właśnie ten dziesięcioprocentowy ruch na północ. Dziś radziły sobie całkiem nieźle walory Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Zobaczmy na J S W na wykresie. A tutaj ewidentnie widzimy kolejną próbę odbicia od dna. Ta próba zainicjowana przez stronę podażową zrzutu ponownego do trzydziestu dwóch złotych, zatrzymana nieco powyżej tej czarnej linii w okolicach trzydzieści trzy siedemdziesiąt, co jest dobrym sygnałem, bo pokazuje, że popyt się rzeczywiście realnie w tamtych strefach uaktywnia. I ponownie, ponownie szybko kurs wyciągnięty do trzydziestu pięciu. Natomiast tutaj myślę, że nieco dokładniej musimy spojrzeć na strefę czterdzieści czterdzieści dwa, która w mojej opinii może być jak najbardziej tutaj odwiedzona przez kurs. Generalnie sektor węglowy jakby całkiem nieźle sobie w ostatnim czasie radzi. Nie będę mówił tutaj o całym indeksie WIG Górnictwo, bo K G H M-u i J S W nie wrzucałbym do jednego koszyka. Mimo że podczas wielu sesji zmienność, skala zmian idzie w podobnym kierunku, no to jednak to są troszeczkę odrębne spółki i nie ma co porównywać mimo wszystko. Natomiast no, uważam, że realnie jest szansa na to, że właśnie J S W będzie się do nieco wyższych poziomów wspinać. A tymczasem jesteśmy już na zamknięciu sesji. No i co? Zobaczmy na konkretne poziomy, a może jeszcze spojrzę na czat w międzyczasie na chwilkę. Może tym razem korki nam tutaj nie wystrzelą. Jeżeli coś nie jest zbyt dobrze widoczne, to, to tylko dlatego, że w momencie, gdy przechwytuję swój ekran u siebie w biurze, no to to jest też dużo większy monitor i być może jest lepsza rozdzielczość niż tutaj z tego małego ekranu, ale to tylko oczywiście chwilowe programy tutaj w Studio Comparic w Warszawie, więc no zresztą mam nadzieję, że ważniejsze od tego, co widać na ekranie, jest to, co, to, co ja mówię. Oczywiście pół żartem, pół serio. Jutro będą wzrosty Danina Sasina do kosza. No zobaczymy, bo tak jak pisze Mariusz, upadł podatek Sasina, a wzrostów nie ma, bo generalnie to jest już informacja, którą znamy, więc w teorii to wyciąganie powinno być obecne. A my tutaj, no poza tą reakcją na nieco lepszą chwilową postawę w Stanach Zjednoczonych, bo proszę spojrzeć tutaj już Nasdaq, S and P nad kreską, no to w zasadzie jakiegoś tutaj impulsu specjalnego na giełdzie papierów wartościowych, wzrostowego oczywiście nie mieliśmy. Zobaczmy na notowania. WIG dwadzieścia dokładnie na poziomie z godziny szesnastej pięćdziesiąt, więc tutaj ani luki spadkowej, ani wzrostowej, po prostu płaskie zamknięcie na poziomach, które wcześniej widzieliśmy, natomiast wzrosły obroty do osiemset dziewięć milionów, no i w końcu, w końcu do tego miliarda powoli, powoli zmierzamy. Pewnie prędko na stałe się nie będziemy właśnie tutaj udawać, ale myślę, że od czasu do czasu taka sesja by się przydała, z tego względu, że jeżeli średniosesyjny obrót z na przykład trzech tygodni mamy w rejonach sześciuset pięćdziesięciu do siedmiuset milionów na WIG dwadzieścia i nagle przychodzi sesja z obrotem miliardowym, która na, której na przykład nie towarzyszy zbyt duża zmienność, no to na podstawie mimo wszystko właśnie tego wolumenu i choćby nawet samego zamknięcia możemy próbować z nieco większą dokładnością, precyzją prognozować, w którym kierunku to wszystko pójdzie, bo zazwyczaj właśnie analiza obrotu wolumenów jest bardzo, bardzo skuteczna do przewidywania właśnie krótkoterminowej zmienności. To jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia, kontrakty zaliczyły nieznaczną lukę wzrostową w końcówce. No, kilka punktów udało się odbić, nawet nie tak kilka, bo z tysiąc trzysta osiemdziesiąt sześć do tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt jeden, a zatem no, pięć punktów udało się odrobić, pięć to jakieś trzy dziesiąte procent, więc nie jest źle. Jeżeli chodzi o składowe, walorom Pepco nie udało się utrzymać trzyprocentowego wzrostu. W każdym razie mamy W każdym razie mamy trzydzieści siedemdziesiąt i plus dwa i osiem procent, J S W plus trzy, trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden milionów obrotu. To wysoki obrót, bardzo wysoki jak na walory spółki i wydaje się, że ten kierunek wzrostowy w krótkim terminie może być tutaj utrzymany. Orange plus dwa i siedem, dwa i jeden na plusie, P Z U jeden procent nad kreską, P K O B P i P K O. Dobra postawa dziś banków, ale nawet ta dobra postawa banków, które mają tak przecież duży udział, wpływ w indeksie WIG dwadzieścia, nie była w stanie wyciągnąć całego indeksu dziś nad kreskę. No i mimo wszystko ten spadek na poziomie trzech dziesiątych procent obserwujemy. Co ciekawe, dziś niemal równo rozłożyły się te proporcje, no chociaż mówię niemal, bo dziewięć spółek zyskiwało, jedenaście traciło na wartości. Najmocniejsze spadki na C D Projekcie, tutaj pięć procent, w końcówce sesji nieznaczne wyciągnięcie do okolic stu piętnastu złotych. Myślę, że byki jeszcze ostatniego słowa nie powiedziały, aczkolwiek ewidentnie dzisiejsza sesja pokazała nam, że z okolicą stu dwudziestu złotych, tak jak w sumie oczekiwaliśmy już wcześniej, jeszcze kiedy kurs był poniżej stu złotych, kiedy zakładaliśmy ten potencjał wzrostowy w ramach dobrych komunikatów dla C D Projektu, że tam mogą się pojawić problemy i tam realnie te problemy się pojawiają. Natomiast jeszcze w ramach pewnego rodzaju takiej krótkoterminowej prognozy proszę sobie przypomnieć, co działo się na walorach C D Projektu, kiedy kurs testował okolice stu sześciu do stu ośmiu złotych, ten istotny poziom oporu. Ile razy dobijaliśmy do tych poziomów, a następnie kurs zawracał, spadał o kilka procent, ponownie podbijał, ponownie spadał i dopiero ta ostateczna, właściwa próba pozwoliła o kilkunasto, e, pozwoliła odnotować właśnie kilkunastoprocentowy wzrost. Tym razem jest duża szansa, że będzie podobnie i że któraś z tych prób zostanie zakończona powodzeniem. Oczywiście e, inaczej nieco można się wypowiadać o pokonaniu stu ośmiu, a inaczej o poziomie pokonaniu stu dwudziestu złotych, ze względu na to, że co by nie mówić, to jest już o dziesięć procent wyżej na wykresie. Jeżeli chodzi o M WIG, tutaj dwadzieścia sześć setnych procent pod kreską. Zaskoczyły pozytywnie walory Bumechu, które zyskały pięć procent, chociaż dzisiaj cała węglówka radziła sobie nieźle. Huge po dobrym komunikacie. Przede wszystkim jeżeli chodzi o EBITDA, dziś rano ten komunikat przybliżałem, plus blisko trzy procent, ale w trakcie sesji było, było wyżej, było lepiej, bo szczyt to złotówka i dwa grosze wyżej na akcję, a więc o jakieś pięć procent wyżej kurs się znajdował na wykresie, czyli zyskiwał jakieś siedem i pół procent patrząc na sesyjny szczyt. Neuca plus trzy, dwa procent zyskały walory Tauron, podobnie G P W. A propos, jeżeli chodzi o G P W, jutro w budynku głównym właśnie na tym podejście, gdzie wręczane są statuetki za debiut, będę miał przyjemność poprowadzenia debaty już jutro o godzinie dziewiątej trzydzieści. Bardzo ciekawa debata, która będzie bardzo zbieżna też z tematami, które na co dzień w naszych programach omawiamy, tematami inwestycyjnymi, giełdowymi, rynkowymi, więc zachęcam jeszcze raz do zapisów, aby móc to wydarzenie śledzić na żywo. Niekoniecznie trzeba przyjechać, aby obejrzeć, ale można wszystko online obejrzeć, czy ewentualnie z odtworzenia w wolnej chwili. pięć procent na plusie Bumek, to powiedziałem, Grupa Pracuj cały czas stopniowo coraz wyżej, cztery i pół procent nad kreską, czterdzieści sześć na kursie. To jeżeli chodzi o tych liderów wzrostów we zwigu, czy mamy tu jakieś gwiazdy? No Police dziś z sześcioprocentowym wzrostem, Arctic Paper, Unimot, Shoper z pięcio-czteroprocentowym wzrostem. Tutaj Unimot z niezbyt wysokim obrotem, ale Arctic Paper cztery prawie miliony złotych i jest to jeden z najwyższych obrotów na całym rynku, bo najwyższy dla Alumetalu. Tam dziś informacja o tym, że tego przejęcia stu procent akcji przez zagraniczny podmiot nie będzie, ale tam cały czas trwają jeszcze rozmowy, które pewnie zakończą się dopiero na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No i co? Biomet po sporych wzrostach, dziś równie, może nie tak mocne spadki jak te ostatnie wzrosty, ale minus sześć przy czteromilionowym obrocie pokazuje, że no, spekulacja po, po prostu tutaj cały czas nie odpuszcza. Spekulanci dostrzegli kurs tej spółki, która no, jest bardzo płynna, co by nie mówić, sporo poniżej sześciu złotych, zainicjowali ruch wzrostowy. Do tego pociągu podpięli się także inni inwestorzy szukający szybkiego zarobku. No i udało się kurs o tych kilkanaście procent podbić, no ale jak przychodzi co do czego, to obserwujemy realizację zysków. No i dziś sześcioprocentowy spadek przy obrotach zdecydowanie oczywiście też niższych niż podczas tej sesji z dynamicznym wzrostem. Spójrzmy na parkiet newconnect, posortujmy sobie tutaj po obrotach nasze spółki. Bloober cztery procent nad kreską, Farm minus dwa, Emond plus pięć, Long Term Games dzisiaj z ośmioprocentowym wzrostem. Jeszcze cały czas pięć złotych brakuje do tego, aby wrócić do kursu odniesienia, czyli do tego poziomu, z którym walory startowały. Natomiast no, odrabiamy straty bardzo dynamicznie, bo przecież jeszcze wczoraj, jeżeli dobrze pamiętam, nieco poniżej czternastu złotych za jedną akcję trzeba było zapłacić. Ktoś to się złapał, no to dziś ma już dwadzieścia procent, ponad dwadzieścia procent w portfelu. Forever plus dwa, jedenaście nad, nad kreską Yoshi, dziesięć Cherry Pick, no, na walorach tej spółki spora zmienność. Generalnie, co by nie mówić, to Poza C D Projektem dziś z kolei mały gaming całkiem dobrze sobie radził i mamy bardzo wiele podmiotów, choćby jeszcze tutaj Movie Games pięć procent nad kreską, bardzo wiele podmiotów, które no, notują po prostu wzrosty i to przy całkiem, całkiem niezłych obrotach, no bo jednak dzisiaj mamy na newconnect aż dziewięć, jeżeli dobrze liczę, tak, dziewięć spółek z obrotem powyżej stu tysięcy złotych, co jak na ostatnie realia jest całkiem, całkiem niezłym wynikiem. I jeszcze zobaczmy indeksy sektorowe, może po zmianie do odniesienia WIG nieruchomości dwa procent nad kreską, banki osiemdziesiąt pięć setnych, udało się wybronić niższe pułapy i odbić. Natomiast WIG gry i WIG Games pięć dzisiaj ze sporym spadkiem, korekta po ostatnich wzrostach na walorach C D Projektu, a biorąc pod uwagę, że w tych indeksach wpływ, udział C D Projektu jest mniej więcej pięćdziesiąt, nawet ponad pięćdziesięcioprocentowy, no to również spadek na walorze o cztery przecinek dziewięćdziesiąt siedem procent sprawia, że te indeksy również mocno tracą. Korekta dziś na odzieżówce minus dwa i pół procent, leki dwa i trzy procent pod kreską, słaba postawa także energetyki i spółek działających w sektorze informatycznym. To tyle, jeżeli chodzi o ten nasz dzisiejszy program. Z takich informacji, myślę, kluczowych. Jutrzejszy dzień w stu procent, w dniu jutrzejszym w stu procentach koncentrujemy się na konferencji A B C Inwestowania, gdzie ja też będę obecny. Nie będzie programu porannego i popołudniowego. Oczywiście post do dyskusji na naszą facebookową grupę Obserwuj Inwestuj Zarabiaj wrzucę. Tam też będę dzielił się swoimi spostrzeżeniami dotyczącymi sytuacji na rynku. Natomiast już w piątek wracamy z programami standardowo ósma czterdzieści pięć, szesnasta czterdzieści pięć, odpowiednio otwarcie i zamknięcie G P W. A na dziś to tyle. Bardzo wszystkim dziękuję za uwagę, za obecność. Pozdrawiam i do usłyszenia już w piątek przed dziewiątą, ewentualnie jutro podczas pierwszego panelu na konferencji o godzinie dziewiątej trzydzieści.